Siema, dzisiaj kolejny vlog z waszej chyba najlepszej serii, bo ostatni film ma prawie sześć tysięcy wyświetleń. Wow, dziękuję wam bardzo. Dzisiejszy vlog. Nie dotykaj mnie, nie dotykaj. Oj, jaka prośba kobiety, nie dotykaj mnie, a mężczyzna, no żeż kurde, o! No kochanie, ja cię kocham, ja cię dotykam, ja cię całuję, no kocham cię. Ja już wiem, do czego ty zmierzasz. No, ja już wiem, do czego ty zmierzasz. <laughs> Love, no nie? Łóżeczko i jazda. <laughs> Kobiety wiedzą, kiedy mężczyzna yy, całuje tak, aby doprowadzić to do czegoś więcej, no nie? Kobiety to chyba czują, bo pff, miałem dużo sytuacji takich. Nie wiem, czy wy, chłopacy, mieliście taką sytuację, w której kobieta już wyczuła, o co chodzi. Wyczuła, no nie to, że e, chcecie, że chcecie coś więcej, no nie? Że chcecie z nią coś tam, wiecie, coś więcej. O, o jaki fajny mam tył. <laughs> Tył głowy, yeah. Dobra, kochani, słuchajcie. W takich sytuacjach robicie takie coś. Nie, nie chcę, kochanie, ja chcę się tylko przytulić. A to, że cię całuję, to cię kocham przecież. No przecież się kochamy, no nie. Przytulę się tylko. No dobrze, a potem krok kroczkiem, krok kroczkiem, krocz po kroczku, najdelikatniej przytulam się do ciebie. Bardziej i bardziej. Znacie ten tekst? No i wiecie, no i potem dochodzi do tego, że jesteście w domu. No, to taka porada plus dodatkowo. Nie dotykaj. dziesięć minut potem, ja ciebie też kocham. No.